Hej widzowie! Dziś troszeczkę nietypowo, bo witam was w czerwonej czapeczce na S F. A dlaczego tak? Znalazłem nowy, moim zdaniem bardzo ciekawy serwer, na którym możemy spędzić troszeczkę więcej czasu. Serwer prezentuje się naprawdę nieźle. Posiada on voice chat, podmianki i naprawdę mnóstwo prac dorywczych. Moim zdaniem serwer jak na razie jest petarda, a dzisiaj w odcinku chciałem wam pokazać, jak wyglądają giełdy na tym serwerze i jakie mamy prace dorywcze. Oczywiście nie wszystkie, bo wszystkich nie ogarnę, jest ich po prostu za dużo, ale takie najlepsze na start, bo też nie mam wysokiego levela. Choć trochę swoje przegrałem i posiadam całkiem zacną furkę. Zapraszam do oglądania. A zapytacie pewnie, o jaki serwer chodzi. Chodzi tu o SantoriRPG. Możecie być trochę speszeni, widząc już mój balans konta dwa miliony trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. No trochę dużo. Tak, bo tu zarabiamy w tysiącach i w milionach. Nie zarabiamy to jak na For Life'ie, na kopce, w tysiącach tam powiedzmy, nie wiem, macie jakiś normalny wywóz, zarobicie sobie parę tysięcy. Nie, nie. Tu zarabiamy naprawdę, jak gramy w godzinach, to już zarabiamy w milionach. I teraz tak, żeby starzy wyjadacze For Life się nie zawiedli na tym serwerze, serwer oferuje naprawdę mnóstwo podmianek. Naprawdę. Tutaj macie na przykład moją furę, jaką jest Audi R S sześć. Zrobiona na lekkich tunach, L P G jest, to najważniejsze, ale zaraz wam pokażę, jak to sunie. No bo to sunie, no perfekt. Kurna, no takiego V-Maxa to niczym nie osiągniecie na For Life. Dobra, więc tak, mamy tutaj bardzo ładną, równą, prostą. Tu już widzicie, że auto nawet nie ruszyło. Nawet nie ruszyło z tego krawężnika, a już ma stówę na blacie. Patrzcie, co się dzieje, jak faktycznie odpalimy je na prostej. No patrzcie, dwie paki, dwie paki, trzy paki, no trzy paki i trzydzieści, nie? A to jeszcze nie jest zrobione. No i właśnie, takie rzeczy też można odwalać. Tu jest bardzo duży potencjał moim zdaniem. I uwierzcie mi widzowie, te Audi to jest jedno z aut, które ma chyba najmniejszy V-Max. Najmniejszy jaki jest. Aktualnie podjedziemy sobie na giełdę na S F i pokażę wam, jakie furki możecie kupić, tak powiedzmy na starcie, tak po paru godzinkach grania jesteście sobie w stanie pozwolić na takie właśnie fury. Kurna, no rozwalić się tymi furami, no nie jest ciężko, naprawdę. Przy tych V-Maxach i przy tych promieniach skrętu, tak jak zresztą widzicie, no to już jest dziewięćdziesiątka, nie? Realistycznie. Ale nie przejmujemy się tym, nadrabiają wszystko te auta. Moim zdaniem te modele nadrabiają naprawdę bardzo dużo. Przejdziemy sobie na giełdę i zaprezentuję wam, co możecie sobie kupić fajnego, no, po paru godzinkach grania. No i tak jak myślałem, widzowie, no giełdę mamy naprawdę full. Tu mamy jakiegoś Dodge'a.
Dodge'a, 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 tylko niestety, o, milion, taki Dodge'ik. Taka Audica, sześć i pół, nawet całkiem fajnie zrobiona. Taka Audica, no kurde, te interiory. Manana świąteczna, sześć milionów, Manana. To chyba nie chce się wyświetlić. Bówka mamy, piętnaście milionów, no ale on jest zrobiony na full praktycznie. Mamy Brabusa. Brabus też jest całkiem konkretny, trzydzieści milionów. To już jest naprawdę duża suma pieniędzy. Tu mamy co? Hellcata. Hellcat też prezentuje się całkiem nieźle, bo jest zrobiony na trzy zero V osiem na diesla, dwadzieścia milionów. Spoko. I mamy na przykład Vipera dwadzieścia pięć, Skyline'a dwadzieścia dwa i Subarkę trzydzieści. To są duże ceny, ale to są auta praktycznie full tune, więc to jest tak, jakbyście pojechali na giełdę L V na For Life'ie. Z takich jeszcze ciekawszych aut, co my tu mamy? Mamy Golfa, który jest zrobiony za pięć baniek i jest fajnie zrobiony, bo mamy U S jeden, U S dwa, U S trzy, U S cztery, chipa i turbo. To też jest niesamowite. W ogóle tuning, tuning na tym serwerze jest tak rozbudowany, tak jak zresztą widzicie na tej audicy. Możecie dołożyć pakiety, R S-y, nie R S-y, felgi, kurna wloty jakieś, nie wiadomo jakie. Tutaj mamy Skodziankę za pięć milionów, ale Skodzianki są po milion. To są takie podstawowe auta. Milion zdobędziecie sobie na luzie w godzinkę, na luzie, na luzaczku. Tu piętnaście i pół miliona, tu Hellcacik dwadzieścia jeden milionów. Deluxo nawet mamy, D M C, czyli tak zwanego DeLoreana, Shaftera, cudowne auto siedem milionów. A z drugiej mańki mamy tu naprawdę ciekawe samochody. Mamy też Golfa za dwanaście baniek. Mamy tutaj pięknego Ford, Forda, przepraszam, Shelby za piętnaście i pół miliona. Ja wiem, was te ceny mogą przerażać, ale uwierzcie mi, tu naprawdę szybko zdobywa się hajs. Jeżeli jeszcze zrobicie sobie ulepszenia na danych, na danych pracach, to ten hajs wlatuje sam. Po prostu, no, cud malina. Ja teraz zaprezentuję wam najlepsze prace na start po prostu. O, opa! A więc tak, przechodząc sobie w zakładki prace. Mamy tutaj prace dorywcze. Są też również prace nieopisane tutaj, takie jak rybak oraz mechanik. Mechanika wam serdecznie polecam, bo to jest po prostu generator kontentu. Obiecuję wam, że na pewno pojawi się filmik z mechanika. Liczę, że również pojawi się mój dobry znajomy, który gra na tym serwerze oraz jego kolega. Wtedy będziecie mieli trzech nieznośnych mechaników. To będzie naprawdę gruby content. A więc tak, przechodząc sobie do prac. Zaczynamy od odśnieżarek. Nie wiem, czy to jest praca aktualnie sezonowa. O, maluszek się we mnie wbił. Czy to jest praca sezonowa, czy to jest praca na stałe. Zarobki na tej pracy? No, powiem wam tak, są całkiem ok. Bardzo serdecznie polecam, bardzo szybko wbija się ulepszenia, spoko robota. Górnik, też mega opcja, możecie pracować w dwójkę. Restauracja, No, na razie nie mam odblokowanych żadnych takich super ulepszeń, więc no, myję talerze po prostu, no co mogę powiedzieć. Kosiarki, bardzo spoko opcja na dwie osoby, mega. Magazynier, super opcja pod expa. Mój znajomy naprawdę wyfarmił sobie wysoki level za pomocą tej właśnie pracy. Tramwajarz też spoko. I farmer to już jest praca od wyższego poziomu. A z prac, które chciałbym jeszcze wam polecić, słyszałem, że praca rybaka jest bardzo O P. Podobno fajnie się na niej zarabia. Jedyny minus to to, że trzeba wbić dwa miliony P L N-ów, żeby kupić wędkę. Później robota już robi się sama. Tak, mamy tu system ekwipunków, mamy tu system, z tego co wiem, bitcoinowy. Jeszcze go nie przetestowałem, ale liczę, że na dniach uda mi się to sprawdzić. Wiadomo, też coś dla fanów. Nie powiem czego, ale można sobie poobstawiać. Tu właśnie teraz będziemy mijać. Proszę, proszę, proszę. Ruletki, maszyny, kraszyk. No, konkrecik bym powiedział. A my teraz skromnie podjedziemy sobie na B B. Na B B Island, ze względu na to, że tam mamy tunera. Pokażę wam mniej więcej opcje tuningowe, ale fajnie przeleciał. Pokażę wam mniej więcej opcje tuningowe i co można zmieniać w tym aucie i jak wyglądają same ceny tuningu. Oczywiście tych podstawowych autek jakiś tam... Opa! Oczywiście tych podstawowych autek, tak jak nie dokończyłem, nie opłaca się moim zdaniem ulepszać. Tam jakieś wiadomo, jakąś Skodę, yy, Sand Kinga, tych takich podstawowych aut. Jak to uważa? Ja na przykład bardzo dużo włożyłem w Skodę, a tą Audicę wyrwałem praktycznie za trzy miliony. Więc mi się to średnio opłacało. No i tak, tak jak tu mamy ulepszenia, możemy tak, regulację mocy, przyspie-, przy-, przyciemnianie szyb, przyciemnianie lamp, neony, licznik driftu, paint job, nitro, skręt, hamulec, chip, turbo, taksometr, L P G. No tak jak widzicie, mamy tego naprawdę ogrom. A teraz zapytacie pewnie, jak wyglądają ceny poszczególnych ulepszeń. No, są one w milionach albo w tysiącach. Ale mogę wam powiedzieć tak, ulepszenie silnika jeden, trzysta tysięcy. trzysta tysięcy zarobicie, nie wiem, do dwadzieścia minut. Regulacja mocy, trakcji, masy, skrętu, no to już są kwoty trochę większe, ale da się zarobić. Tak samo silniki możecie sobie zmieniać, możecie zamontować elektryczny, diesla, benzynowy, jak i L P G, większy zbiornik paliwa, napędy, taksometr, neony, no i to, co wszystko wcześniej wymieniałem. Dobra, a więc jak omówiliśmy sobie tuning mechaniczny, przechodzimy w wizualkę. Podjeżdżamy sobie na drugie stanowisko i automatycznie tepa nas do interioru. Mamy maskę, mamy wloty na maskę, wiadomo, ja tu nie będę tego montował jak na razie, spoilery. <laughs> No niektóre na niektórych autach nie działają, tak jak zresztą widzicie. Stereo, felgi, felgi też są oczywiście podmienione, szerokości opon, paint joby. Paint joby to jest naprawdę fajna rzecz, swoje kosztują, ale naprawdę na niektórych autach mega wyglądają. Liczniki, warianty, tu macie wariant body kit R S, A B T, z bagażnikiem na dachu i bodykit z bagażnikiem na dachu. Na serwerze posiadamy również organizacje przestępcze, które na początku są zwykłymi organizacjami, ale wraz z ulepszeniami możemy przekształcić je w organizację przestępczą. Wtedy odblokowuje nam się import-eksport oraz walka z botami na strefach D M. Jestem w organizacji aktualnie zwykłej, cywilnej, gdzie zbieramy sobie sianko, no i grindujemy ze znajomym, żeby jak najszybciej przejść w organizację przestępczą. Więc tak jak mówię, drodzy widzowie, tu tego kontentu jest naprawdę ogrom. Jak nie dostanę bana, to tu myślę, tych odcinków będzie pojawiać się naprawdę dużo. W szczególności, że tu jest ten voice chat, czyli interakcja po prostu z drugim graczem, bez pisania i tak dalej. Tylko normalnie sobie gadamy na luzaku. Więc myślę, że jak jeszcze dojdzie mój znajomy, no to tego kontentu będzie naprawdę ogrom. A więc widzowie, słowem wstępu to by było chyba na tyle. Przedstawiłem wam mniej więcej serwer, jaki jest zamysł i co możemy na nim robić. Mam nadzieję, że ta seria na nowym serwerze się przyjmie i będzie miała pozytywny odzew. Oczywiście dajcie mi też znać w komentarzach, jeżeli graliście lub gracie na SantoriRPG i czy polecacie ten serwer. Ja tu naprawdę mam mało przegrane, ja dopiero się tego serwera uczę i jestem ciekaw, co on ma do zaoferowania, a na razie jest grubo. Myślę, widzowie, że w tym odcinku byłoby to na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym Santori, czy jest to dobry pomysł, czy jest to zły pomysł i mam wracać na For Life, dalej handlować samochodami, czy chcielibyście zobaczyć nowe podejście do nowego serwera i co będzie się tu odwalać. Ja dziękuję wam pięknie za oglądanie. Życzę miłego wieczoru lub miłego dnia, zależy kiedy to oglądacie. I na razie do następnego. Trzymajcie się, hej!